I've been waiting.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii o tym samym tytule i ludziska lecimy, bo pamiętajcie, pić burzę i dajcie wodę. Woda jest przygotowana, na dworze jest nieznośnie, a ja siedzę sobie w cieniu i się raduję, bo nie wiedzieć, czemu dzisiaj mój komputer chodzi na mniejszych obrotach niż wczoraj, kiedy nagrywałem to samo, więc jest, ale w sumie, jakim gorącym... Nieważne, nieważne, jest ciepło, to jest jedno. Druga sprawa jest taka, że dalej mamy przesunięcia, więc jutro najprawdopodobniej pojawi się odcinek, który był nagrywany z tydzień temu, go cały czas przesuwam, wiecie, już beta wystartowała, więc ja go jutro puszczę pewnie tak jak jest, <laughs> ale weźcie pod uwagę, że będę na nim zapowiadał na przykład zbliżający się piknik mangowy w Łodzi w Parku Poniatowskiego, czy gdzie to tam było, który z mojej perspektywy jest dzisiaj, a z waszej perspektywy to jest wczoraj i to już było minęło. Fajnie się te liście przesuwają w momencie, kiedy do nich podbiegam, to tak rusza się trochę od mojego biegania. No dobra, to jest druga sprawa. Trzecia sprawa jest taka, że straszyliście mnie tym Brantem, straszyliście mnie Brantem strasznie. <laughs> Brant dostał klaska przy pierwszym podejściu. Nie zdążył nic zrobić, w pierwszej turze go zdjąłem takie... Czy w pierwszej albo w drugiej? Chyba w pierwszej go zdjąłem. Ten build, który mam, po prostu nafidowuje się wszystko. Jeżeli dobrze się rozkręci, jeżeli dobrze ułożą się karty, to przeciwnik nie jest w stanie się bronić w ogóle. Znaczy się w pierwszej turze, zanim dojdzie do czegokolwiek, jesteście w stanie zjechać mu życie całkiem. Problemem jest Ciaccona, który nie potrafi tych 55, czy ile ona punktów życia ma, zjechać za pomocą tego builda, więc muszę zmienić taktykę i z nią taki system jest, że ona jest bardzo agresywna, więc nie jestem w stanie, nie udało mi się tak dobrze, mi karty nie podeszły, żeby ją zdjąć w pierwszej turze, a jeżeli przeżyje do drugiej tury, to jest wtedy na tyle obita, że odpala się ze swoimi agresywnymi zagraniami i ja w drugiej turze trzeciej nie jestem w stanie ani razu jej pokonać, żeby wjechać z obrażeniami w nią, co oznacza, że tego konkretnego buildu, o którym gadaliśmy tam wczoraj, nie, czy przedwczoraj, te righty całe i składanie na nich, budowanie, wyciąganie kart, kolejne nakładanie, buffy, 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 buffy i 50-60 obrażeń w przeciwnika w jednej turze może wjechać, nie? To tym buildem nie udaje mi się. Prawdopodobnie jakby mi lepiej podeszły karty na rękę, to by dało radę, ale trzy przegrane z rzędu sfrustrowały mnie, gdzie wcześniej praktycznie nie przegrywałem, nie wiem, może raz gdzieś na czymś, gdzieś coś po drodze. No dobra, no to są przesunięcia, to są karty, a teraz jest lupa. Macie tutaj infografikę za Fushi, rzecz jasna, 3 lipca o godzinie 18 widzimy się na rolowaniu. Fushi, Darksmite, Duff oraz Zakier trzymają listę, więc zapraszam do tych fantastycznych osób. Co najmniej 30 rolek. Internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co mamy, restreamować dalej oraz zgoda rodzica lub prawnego opiekuna, bardzo mile widziane. Zapraszam was na wspólne rolowanie, a ja bym teraz wyłączył tutaj dźwięk i przeskoczył do... Dajmy na normalną prędkość. To jest WuWa Resonator Combat Showcase Lupa. Zobaczmy, co Lupa robi na placu boju. Mam nadzieję, że nic nie będzie się działo w górnym prawym segmencie ekranu, bo tam moja kamera jest jak zawsze, jak zawsze. I byłoby dużo lepiej, gdyby to nie była wyciszona karta. O, jest. O, widzę tu miniaturę.
You called, warrior?
O!
Now.
Kurde, żałuję, że nie będę rolował. Wiecie, to jest...
Into the spotlight!
Oh. Zestaw naczyń połączonych. Jak nie złapiecie jednej postaci, to potem nie ma sensu kolejnych, nie?
On! Please, Phil! Let's start! Glory is upon us! Burn to dust!
Wow!
What are your expectations for this match, Lupa? There's only one, and that's to make it a fight to remember.
Wrażenia, wrażenia ludzie. Jakie są wasze wrażenia? Bo moje wrażenia są takie, że podobało mi się to bardzo. W sumie nawet zrobiłbym taki myk taktyczny, że sobie tu spauzuję, dam ustawienia i prędkość na 0,25 i na samym początku jest to jej wejście takie, które wydaje mi się najlepszym ujęciem z całego tego na miniaturę. Naprawdę? To tak długo idzie? O Jezu, masakra. 25% prędkości to jest dramat. Jest jedno mignięcie, jest wjazd tego i... No dobra, może być, może być, chociaż kurde są lepsze fragmenty. Teraz jak na to patrzę, to znaczy za bardzo takie wyciemnione jest na samym początku. O, jest takie jeszcze ten i nabiera koloru dopiero jak ona znika, to znaczy nabiera tego vibrant. Olał, olał, olał. Z mojej perspektywy świetne, znowu jest kawałek 2D animacji, bardzo udane, kojarzy mi się ze starszymi animcami, które zostały odświeżone na potrzeby dzisiejszej technologii. Nie, że nowy animiec, który udaje coś starego, tylko coś starego, co zostało odczyszczone i wrzucone na DVD. O czymś takim myślę. Nie wiem dlaczego mam totalnie vibe. O, jeszcze te ujęcia są mega! Kurde, będę miał problem z tym, co wybrać na miniaturę. Poradzimy sobie i z tym. Z drugiej strony pokazało to animację tej postaci. To jest jeden z problemów, o których pogadamy może nie na dzisiejszym odcinku, ale ogólnie na ekranie podczas walki dzieje się za dużo. Inaczej, moja walka z przeciwnikami w tym momencie opiera się na tym, że ja wiem, co wrogowie robią i wiem, co robią moje postacie, więc jak widzę, że zaczyna robić coś przeciwnik, to rytmicznie odpalam konkretne rzeczy, które mają być odpalone, bo nie widzę na ekranie, co się dzieje, bo z każdej strony są wybuchy, wszystko lata, kamera się obraca, pokazuje postać z tej strony, bum, bum, tu, a potem się kapuje, że walę w coś obok głównego przeciwnika, bo na przykład źle ustawiłem kursor, znaczy kursor, celowanie, nie? I polecieliśmy w wroga pobocznego zamiast głównego, więc to jest dla mnie kolejny problem WuWy, który zaczyna się rysować coraz bardziej z takimi postaciami jak Carthatheya. <laughs> Więc wszystko, wszystko na bok, może to na miniaturę. Więc jest parę elementów, które przestaje dla mnie grać ze względu na to, jak bardzo przesadzają. Bardziej mnie to szarpało przy Zani, ale jako że Zani nie mam, to te animacje, które mówiłem, że są za bardzo przesadzone, plus mi nie pasowały do postaci. Teraz na Carthathei się na mnie mszczą, bo jak widzę, że ona się odpala z tą całością i patrzę, że walnąłem w przeciwnika, który stoi obok reszty i oni nie zgarnęli obrażeń, bo mi nie tego stargetowały, bo ktoś wybiegł przed, nie? Ktoś wybiegł przed i jest łapany najbliżej kursora, bo jest bliżej i postać się obróciła i strzeliła.
<laughs> wylądował. Ale o tym pogadamy, o tym pogadamy. Dajcie znać, jak wasze wrażenia. Dla mnie jest spoko, dla mnie jest ok, nie mam się do czego przyczepić za bardzo, więc może przeskoczmy tylko do nowego konkursu, który jest, jeżeli ktoś chciałby zawalczyć. Konkurs jest stety, niestety, jak to woli bardziej genshinowy rzecz jasna, czyli dotyczy Genshina, trzeba zaprojektować event i rzeczy związane ze strojem Archona dla Fok. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to są blessingi, odpowiedniki blessingów i wizje oczywiście do przytulenia również, więc są 4 wizje, tak, 4 wizje. Zapraszam do wspólnej zabawy. Tutaj Foka zaszalał kolejny konkurs z grubej rury. Jeżeli ktoś potrzebuje odpowiednik blessinga, to jest dobry moment, żeby zawalczyć. Więc mając to za sobą, przeskoczmy dalej do, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmieni się do wejścia na serwer live. Mamy więcej info o Fractidusie, nie wiem, czy zauważyliście, ostatnio bardzo dużo o tym Fractidusie jest na odcinkach, zarówno na spekulacjach i spoilerach tych, które wyciekły faktycznie, jak i o tych bzdurkach z chińskiego forum jednego drugiego, więc tak, mamy to. I pojawia się info, które jest dość ciekawe, że będziemy mieli ostrzeżenie, że wchodzimy na teren Fractidusu albo zbliżamy się do ich miejscówki. Takie podobne coś do ostrzeżenia, jakie wcześniej mieliśmy, gdy zbliżyliśmy się do Tacet Fieldów. To jest wyłapane przez Rovers Cafe. Pojawi się nowy symbol, który będzie się wyświetlał, migał i będzie nas informował o zbliżeniu się do miejsca stacjonowania Fractidusu. Oprócz tego, ludziska, oprócz tego mamy potwierdzenie, że dwa nowe echa pod Phrolową raczej powinny się pojawić w aktualizacji 2.5. To jest z tego nowego setu Phrolowego, czyli najprawdopodobniej ten trójset. Ktoś pytał w komentarzu, o co chodzi z trójsetem. Już, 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 już mówię. Potrójna sonata polega na tym, że jak masz... A może tutaj tą postać ostatnio składam, więc łatwiej będzie mi gadać. I jak masz sonatę, to ona ma dwa efekty. Efekt za złożenie dwóch części, efekt za złożenie pięciu części. Czyli możesz złożyć na przykład dwie różne sonaty, bo masz 5 slotów, dwie różne sonaty składające się z tylko pierwszej połowy, albo jedną pełną piątkę. Jeżeli będzie set artefaktów pod trójsonatę, to oznacza, że będziemy mieli bonus za trójkę, czyli będziemy mieli tylko jakby tą drugą połowę w danym secie, tym od Phrolowej, co oznacza, że będziemy mogli złożyć set pod Phrolową, a potem dorzucić jakąkolwiek inną dwójkę, która w grze już istnieje, bez tej drugiej połowy, no bo nie uda nam się skompletować w pełni, ale pierwsza część będzie działała, na przykład jakiś tam, a dla niej to będzie pewnie Havoc Eclipse, który daje nam zwiększony Havoc Damage, a ta druga część będzie, załóżmy, dla Phrolowej niepotrzebna, ale będzie korzystała z trój artefaktu, który daje jej coś innego. Więc wracając do tego, co mamy, Nightmare Hecate i Nightmare Tambourinist to są te dwa echa, które będą dostępne w aktualizacji 2.5 pod Phrolową konkretnie. Tak przynajmniej wyglądają, wyłapane przez Fragera, złapane przez Fractured Shores. Dajcie znać, co myślicie na ten temat i czy już jesteście gotowi ze swoją dwuczęściową aplikacją na Phrolową. Może jakaś tam sonata z tego Havoc Eclipse jest już przez was wyfarmiona z dobrymi statami. Tyle. Moje gardło jeszcze cierpi po wczorajszym streamie, dla mnie wczorajszym, dla was to tamten, nie? Minęło troszeczkę. Z drugiej strony nie jest najgorzej. To było wczoraj czy przedwczoraj, już mi się wszystko zlepia w jeden dzień, jest za upały. Więc Chongtroller to jest konkurs, który w tym momencie trwa i prócz tego jest legenda Hydro Archona. Zapraszam do wspólnej zabawy. Dzisiejsza miausóweczka jest z Randomixa. Powinniśmy od jutra czy tam pojutra mniej lub bardziej powrócić do miausóweczek znowu. Nie, przestanę skamować na miausówkach. I to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę. Jeżeli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzionka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech rowerek RNG wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osom. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna i jesteście Twitcher osom. Miłego, do następnego, Wizzu się odmeldowuje i hej! No dobra, chyba trzeba wyłączyć ten produkt, bo grzeje, kurde, pogram sobie nocą. Ostatnio daily wszystkie te takie bardziej wymagające rzeczy robię po nocy, bo za dnia to jest...